Witam i jedziemy z farmazonem. Tak więc tak, prosta filozofia, wy knujecie, my knujemy. Wy knujecie nieudolnie, a my robimy udolnie. A raczej działamy udolnie. Bo za nami jest imperium i mamy was po prostu gdzieś. Nieważne, co myślicie, co czujecie, co tamten. Ważne są tylko tak właściwie wasze aktywa finansowe. I to wszystko. Tak? Znaczy, w sensie ważne, żeby tutaj to jakoś zagospodarować z korzyścią. I to wszystko. Tak? Prosta, prosta filozofia znana od tysiącleci i która zadymiona farmazonem wszelakim. No ale tak teraz relacje sił się układają, to znaczy Europa próbowała swoich sił, próbuje i będzie próbować dalej na odcinku palestyńskim. A Netanyahu mówi, no, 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 podskakujcie, no, no, no. Tyle znaczycie, co, tyle znaczy co Ignacy, tak, jak to za sanacji mówili. Więc, yy, więc jest pewnego rodzaju tak jakby challenge. To kto tutaj temat palestyński chce ruszać, musi zadzierać z imperium. A imperium, wbrew temu, co Geopolo się wieszczy, no oczywiście ma tam swoje różne etapy i swoje, i znaczy i swoje różne tam działania, ale jest nie do ruszenia. Tak, jest absolutnie nie do ruszenia. I, i tutaj i, i tak właściwie no, to widać, że tam już chyba z trzy dni knują. W Chinach jakoś nie słyszałem, żeby temat palestyński był poruszany. <clears throat> No i sobie Europa może poruszać. No Greta sobie może płynąć za kim, znaczy ze swoimi szybami, tak, może płynąć. Tam Ben Gwir już tutaj sugeruje, żeby użyć e, innych środków niż poprzednim razem. No, no i tyle, tak. No, no i tyle. No dobra, no, no jeżeli tutaj Zachód bez Stanów, tak, czyli Zachód przez, z ma-, pisany z małej litery, e, chce się challenge'ować, no to się będziemy challenge'ować. Proszę bardzo, będziemy się challenge'ować. Tylko że to wasze miasta będą palone, to wasze miasta będą demolowane, to wasze tutaj e, arabski szabab i lewacki szabab będzie się awanturować. No to wy będziecie mieli problem, bo na sferze biznesowej to ja wątpię, żeby tutaj cokolwiek ruszyło, tak? I, a w sferze tej polityki największej, No to jednak at the end of the day gdzieś tam, gdzieś tam, gdzieś tam dojdą do jakichś pragmatycznych wniosków, tak? Czyli, że cała ta inicjatywa pod tytułem e, lewarujemy się Palestyna, czy w sensie działamy, żeby tutaj Palestyna już nawet chyba nie zaistniała na mapie, bo generalnie od tych działań to ona znika z mapy. Co akurat też jest, to też jest znamienne. No to i to, i to po prostu proszę bardzo, no proszę bardzo, działamy, tak, tak, działajcie, proszę, wszystko róbcie, tak, co chcecie. Co chcecie? No, chcecie sobie popalić samochody w Paryżu, czy, czy w Montrealu, czy, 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 czy w Hadze, czy gdziekolwiek. Proszę bardzo, tak. Odnośnie Hagi, no to, no to, no to, no to była krótka piłka, tak, Netanyahu to wszystko powyjaśniał. A chce, chce, chcecie mnie skarżyć? Proszę bardzo. I się tam okazało, że, że tamten prokurator jest zboczeńcem i brat tego prokuratora również jest zboczeńcem, tak? I, i, i <laughs> okazało się, że jeszcze tam. A tak właściwie to, to, a, a tak właściwie no to, no to, no to czego oni chcą, tak? No z Pakistanu jesteście, no w ogóle o, o, o co wam chodzi? Więc, więc to jest bardzo brutalny reality check. Bardzo, bardzo brutalny reality check. Eee, no, tej, tak jak mówiłem od dłuższego czasu, a tak samo, a tak właściwie od samego początku, Gaza jest taranem niszczącym ten świat, w, w sensie, który znam. Wojna na Ukrainie też, tak? Bo oczywiście wojna na Ukrainie to nie chodzi o żadną jakąś tam Pierjesław, jakieś, jakieś, jakieś tam bajeczki, tak? Tu, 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 tu. To jest po prostu bardzo, bardzo prosta piłka, prawda? Przemodelowa- przemodelowanie dotychczas istniejącego świata. Ten świat już, znaczy już jest przemodelowany. Tak właściwie, no, niestety Europa e, nic sobą nie reprezentuje, tak. E, dochodzą do mnie sygnały, że, że to już jest, nie jest drwienie, ale kpienie wręcz jeśli chodzi o jakiekolwiek zdolności. Tak. Ja tylko obserwuję odcinek bliskowschodni, znaczy no, no nie tylko obserwuję odcinek bliskowschodni, ale po prostu na, na, na ten temat się tylko i wyłącznie wypowiadam. Natomiast no widać co, jak, gdzie, prawda? I jak to się jeszcze porówna do jakichś różnych opowieści, tak, no to, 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 to się nie, nie wszystko dobrze, dobrze zestarzało, no ale to jest właśnie problem <laughs> braku, braku tak jakby jakiegoś patrzenia, które, które moim zdaniem same z definicji już pokazuje ubóstwo. Pokazuje ubóstwo, no bo pewna narracja musiała być dopasowana do pewnego audytorium, a ta narracja była też tworzona przez ludzi, tak więc cały problem systemowy jest. To tak jakby I to jest, i to jest akurat właśnie bardzo duży problem, bardzo, bardzo duży problem, który, który już jest chyba nieodwracalny. Tak więc, tak więc, tak więc reasumując, e, protestujcie sobie za Palestyną, my tą Palestynę zeżremy na waszych oczach i nic nie zrobicie. Nic. Nie kiwniecie nad paluszkiem. Podskoczycie sobie może troszeczkę. No dobrze, pouznawajcie to wszystko, pouznawajcie, podpiszcie wszystkie papiery, wszystkie papiery. Ale i tak to nic nie będzie znaczyć. Nic nie będzie znaczyć, tak? I to jest, no, to jest bardzo brutalny reality check, tak? To jest bardzo brutalny reality check. E, I oczywiście ze szkodą dla, dla, dla samej Palestyny i sprawy palestyńskiej, która już jest w ogóle tak właściwie nieistniejąca. Tak, no wielkim sukcesem Hamasu było to, że tak jakby temat przy, przyszedł, powrócił. E, może niezbyt wielkim sukcesem Hamasu jednak było to, że było to wszystko skanalizowane, przynajmniej jeśli chodzi o, o świat medialny i emocjonalny, tak, no bo, no bo to też trzeba wziąć pod uwagę. To Gaza jest bardzo specyficznym terenem, strefa Gazy, tak, i, i tutaj jest, <laughs> e, ludzie się podekscytowali, tak, się tutaj powynaturzali, tak, e, pouwierzyli w różne głupoty. No i, no i co z tego wynika? A wiadomo, że polityka jest na zachodnim brzegu, tak? Polityka jest na zachodnim brzegu, polityka jest w Syrii, polityka jest w, w Iranie, tak? Egipt, nie, wspaniały Liban, to, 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 to są, to są, to są, to, to są, to, to są te ośrodki, które trzeba non-stop monitorować i non-stop tak właściwie na to patrzeć, bo tutaj po prostu wszystko widać, tak? I to w ogóle to jest no, jedno z tych pięk, piękności najwspanialszych Bliskiego Wschodu, jest to, że tam nie ma ideologii. Nie ma ideologii i tam jest bardzo prosto filozofia pustynna, tak? Albo masz dostęp do, do wody, czy do pustyni na pustyni, albo masz gągownicę, żeby obronić ten dostęp, albo ciebie po prostu nie ma, tak? Nie ma ciebie i twoich laczków. To jest, to jest bardzo proste i, i <laughs> dlatego to jest po prostu tak otrzeźwiające, znaczy otrzeźwiające, no to jest tak też szokujące dla... No ale ten. I no po prostu ja się wcale nie zdziwię, jak te całe działania, te, te wszystkie knowania doprowadzą do tego, że tej Palestyny po prostu nie będzie, tak? Że po prostu jej nie będzie. No dobrze, sobie zrobię teraz konferencję w, w Nowym Jorku znowu. No, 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 no. Istota jest taka. Marco Rubio powiedział, że nie musi być żadnej Palestyny. Trump nic nie mówi, ale ten. Huckabee, czyli ambasador amerykański, potwierdza w Jerozolimie, żadnej Palestyny być nie musi. Ostatnio się tam płaszczył przed jakimiś rabinami. E, oczywiście Tom Barrack, ale to, to już go zostawiamy tutaj. Tutaj to, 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 że, to, że jakoś go zacząłem z, darzyć jakąś sympatią za, za ten zgrabny wywiad u Mario. Wcale nie oznacza to, że akurat go bardzo surowo oceniam, jeśli chodzi o, o, o jego aktywność i jego działania. Natomiast też temat Palestyny nie ma, tak? Więc, więc, więc tak właściwie, no dobrze, no nie ma, nie ma zupełnie Palestyny. Teraz już w, teraz już w ogóle tak właściwie Netanyahu się nie krępuje i mówi bardzo prosto, okej, uznawajcie my, wy uznajecie, my, my anektujemy. Tak? Wy uznajecie, my anektujemy. Arabowie też się dość mocno na to wkurzają. I ich jedyna tak właściwie opcja jest teraz taka, że Arabowie to mogą powstrzymać. Tak? Arabowie to mogą. Jeżeli będą chcieli albo potrafili, to, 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 to mogą to powstrzymać. Oczywiście ja też nie uważam to, że, to, że nagle to po prostu będzie jakaś taka aneksja z, na, z dnia na dzień, no bo to też będzie jakaś fikcja, chociaż no jak masz tam wojsko, to, to nie ma żadnej fikcji. Natomiast e, wydaje mi się, że po prostu Netanyahu jeszcze może być tak perfidny i powiedzieć, okej, dobra, co Kanada, dobra, Kanada uznaje, okej, za Kanadę anektujemy północną część Doliny Jordanu, okej. Wielka Brytania, a Wielka Brytania, dobrze, no to anektujemy tutaj całą przestrzeń strefy C um, od Dżeninu do Nablus. Okej. Francja. Francja, dobrze, tutaj ten, no to coś tam, gdzie wy tam tutaj coś tam mieliście, w Ramallach coś mieliście, dobrze, no to anektujemy ca, ca, cały teren strefy C od, e, w okolicach Ramallah, tak, proszę bardzo. No i tak się będą bawić. Tak się będą bawić, tak? Oczywiście te tereny to jest w ogóle nic nie warte, żeby po prostu w ogóle mieć jakiekolwiek takie awantury i takie bify, tak? I, znaczy, jeżeli chodzi o te, terenową tego wartość, tak? No, no, no przecież to, to jest ten. Natomiast no, politycznie to, to, to nagle urosło do takiej, tak jakby Europa jeszcze pogrzebie tą Palestynę. Zamiast ją wygrzebać, to ją, to ją pogrzebie, tak? Więc, więc tutaj Smotrich już mówi, że osiemdziesiąt ile? sześć procent chce anektować. Tak jakby zostawić te kleksiki rzekomej autonomii palestyńskiej, która, która, która z ich perspektywy jest, czyli z perspektywy Izraela jest czymś użytecznym. No tak, użytecznym bardzo. Tutaj mają e, chyba osiemdziesiąt procent Palestyńczyków na zachodnim brzegu jest w tym, e, w tym Bantustanie autonomii palestyńskiej. I dobrze, no to niech sobie ktoś ich musi pilnować, ktoś musi śmieci wywozić, ktoś musi tutaj, po co w ogóle, co im jeszcze na przykład za program szkolny im organizować jakoś okupacyjnie. No nie, niech sobie sami organizują. Proszę bardzo, tak. Więc ten, więc, więc mur tak właściwie, który Sharon wybudował W trakcie drugiej intifady to jeszcze po prostu tak go przesunął, że po prostu te kleksiki po prostu otoczą murem i tyle. Proszę bardzo, chcecie, proszę bardzo, tutaj macie ten przejazd oczywiście z Ramallah do Nablus e, będzie osiem posterunków, tak? Na każdym posterunku dwie godziny stania. Czyli przejazd czterdziestokilometrowy będzie dwudniowy, tak? No proszę bardzo, wszystko możemy. Tak, no wszystko, no, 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 no co, no po prostu dwa dni można jechać, no można jechać. Za intifadę to jechano można nawet i tydzień. Więc ten, więc, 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 więc do tego tutaj to wszystko się może doprowadzić. I się może doprowadzić naprawdę autentycznie. Znaczy, fakt autentyczny to jest bez sensu, ale po prostu się może doprowadzić i do tego to wszystko zmierza. To znaczy, oczywiście w ten sposób Netanyahu teraz gra, chociaż ja nawet nie wiem, czy oni grają, tak? No bo po co? Właściwie no, zgnoili całego tego Abu Mazena zupełnie. Um, Trump nie chce go w, na, na, na posiedzeniu O N Z w Nowym Jorku, coś co jest akurat bez precedensu troszeczkę, no bo do tego Nowego Jorku to, to na przykład Irańczycy dostają zawsze wizę, tak? Zawsze. Gaddafi dostawał. Różni pajacy dostawali. No. A tutaj okazuje się, że no de facto ich aktywem, no bo autonomia palestyńska to jest tak jakby ich aktywem, e, no, wyautowane. Palestyńczycy, pale, na paszportach palestyńskich wizy już nie, się nie dostanie do, do imperium, tak, albo się nie będzie dostawać. E, czyli Palestyńczycy z Jordanii na przykład muszą schować czarny paszport, wyciągnąć zielony, tak, no ale dobra, to już, to już tam mniejsza z tym. No to jest, to jest, to jest, to jest drastyczne pogorszenie się sytuacji, wręcz radykalne pogorszenie się e, sytuacji i tyle. No dobra, te bantustaniki, które tam będą na zachodnim brzegu. Oczywiście to jako forma państwowa, czy to będzie forma państwowa, czy nie będzie forma państwowa, jest to obojętne, bo i tak to jest niezdolne do czegokolwiek. I proszę bardzo, niech sobie Europa płaci. Płaci, płać, tak. Płać miliardy dolarów, niech sobie tak. No, inaczej będziesz miał kolejny tam milion, dwa miliony Arabów, tak. Potrzebne ci to, znaczy, znaczy no oczywiście w Europie się znajdą, którzy twierdzą, że to jest niezbędne wręcz, tak? Oczywiście, no ale to jest... No, świat jest... Do, dorośli ludzie, tak, no to jednak odpowiadają za własne, nie, za własne życie i za własne, e, i ponoszą konsekwencje za własne poczynania, więc, więc, więc no tak to, tak to jest. Um, ja tylko też oczywiście przypomnę, że e, to nie jest tak, że atak siódmego października wziął się z próżni, tak, takiej zupełnej próżni.
E, miesiące albo i nawet lata przed, no, było gorąco w okolicach Dżenin. E, bardzo gorąco, w ogóle ten temat był oczywiście atak siódmego października, to miał być tam w tej pogadance wszystkich tak właściwie już nie ma, <laughs> ale z tego towarzystwa, ale ten, e, czy pamiętam, czy Sinwar, Sinwar chyba się odwoływał do, do tego, co się dzieje na zachodnim brzegu, tak, bo to Hamas sam widział o tym, że, że to zachodni brzeg jest o wiele ważniejszy, tak, to jeżeli cokolwiek to można uformować, uratować, ukształtować tylko i wyłącznie na zachodnim brzegu. Gaza jest tutaj tak właściwie no, czymś, czymś ten. Tak jakby Europejczycy chyba o tym zapomnieli, albo nie wiedzieli, albo, albo bo to, to, bo to, tutaj, tutaj, no, przepraszam, ale być może to nie było tak jakby zupełnie znane, że no, po prostu takie są fakty, że, że wszyscy w mediach oglądali Gazę, a polityka była na zachodnim brzegu. Tylko i wyłącznie. To trzeba się było zająć tym zachodnim brzegiem, a Abu Mazen tak właściwie był niezagospodarowany w ogóle. Oczywiście sygnalizował się tam, pokazywał, ej, coś my tutaj ten, dalej się sygnalizuje, pokazuje, dalej już się właściwie wręcz płaszczy, że tutaj, że yy, w kolejnych wywiadach już się tak już tam atakuje ten Hamas, ale tak właściwie to nawet Hamas się nie przejmuje tymi atakami, tak? No też, też trzeba popatrzeć się szerszej dialektyki. Palestyńczycy co mają do wyboru poza Hamasem, no mają do wyboru O W P, czyli albo e, płaszczenie się, albo beznadziejna sytuacja, ale przynajmniej jakoś honorowa, no bo już tutaj trzeba tutaj e, to przyznać, to, że po prostu autonomia palestyńska no, no nic nie osiągnęła, tak. No i Hamas tak właściwie mógł, znaczy mógł, znaczy mógł, może dalej jeszcze osiągnąć, bo jeszcze powiedzmy to piłka jest w grze, piłka ta polityczna, ona jest najważniejsza, tak. Ona jest, ona jest najważniejsza, więc, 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 więc tutaj tak właściwie będą chyba, no tak jakby sam, sama Europa weszła na minę moim zdaniem, na którą nie musiała wchodzić, albo raczej mogłaby to zrobić lepiej, żeby wejść, ale wyskoczyć, albo jakoś inaczej to wszystko poogarniać, tak? E, inaczej, no bo, no ale z drugiej strony, co, co można się spodziewać? Ja tu przypominam te spotkanie w Waszyngtonie, tak, no to, to nie było tak tylko, że była tam kwestia liderzy europejscy plus Żeleński u Trumpa na dywaniku, to po prostu generalnie była kwestia ogólnoświatowa, tak. Tak samo jak i spotkanie na Alasce też to nie była tylko kwestia Ukrainy, tylko to była kwestia światowa, światowa, globalna, tak? Pod wieloma różnymi czynnikami. Więc, więc, więc nagle tutaj okazuje się, że po całym tym show, no to już Netanyahu tak właściwie, znaczy on i tak tam wszystko wie lepiej, ale um, Tak właściwie już może się ostenta-, ostentacyjnie, tak właściwie tutaj to wszystko lekceważyć, no i będzie lekceważył. W sferze biznesowej podejrzewam, że wiele się nie zmieni, tak? Czyli że jeżeli byłby jakiś tam próba sił pomiędzy Europą a Izraelem, dobrze, tutaj ten, okej, okej, dobrze, no to ten, no proszę bardzo, tak. No to, to jest, to, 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 to jest, to jest, to... Czy ja już wielokrotnie mówiłem o tym, że Europa i Izrael już się dawno rozeszły, tak? Więc teraz jak już się chcą rozejść, no to proszę bardzo, tak, sobie żyjcie z Arabami, bieda Arabami, tak? A my sobie będziemy żyć z bogatymi Arabami, chociaż to też nie będzie takie, powiedzmy to też rzeczywistość troszeczkę inaczej będzie wyglądała niż, niż to tam będą pokazywali w izraelskiej śniadaniówce, jak tam pili saudyjską kawę i się zachwycali. To przypomnę, jak to było w Katarze, kiedy to też tam właśnie pojechali do tego Kataru, tak sobie myśląc, że wszystko zresetowane, a jak tam korespondencję robili izraelscy dziennikarze telewizyjne, to tam stawali Ahmedy, nic nie robili, nic. Ale na przykład pokazywali, pokazywali globalnie, globalnie rozpoznawane znaki u-, uważane za wulgarne, tak? Więc, <laughs> więc no za to nie można tutaj trafić do ciupy jeszcze. Więc, więc, więc tu też oni mają tam swoją, swoją optykę. Mniejsza z tym, to już jest nieważna ta, ta optyka. Można być pariasem oczywiście i będą pariasem i są pariasem, natomiast no złe, złe działania doprowadzi, mogą doprowadzić do istej tragedii, to znaczy no tragedii. To, to generalnie te aneksje to nikomu tak właściwie nie są potrzebne, Netanyahu w ogóle też nie są, znaczy nie są za bardzo potrzebne. Natomiast no to może być taka silna kontrakcja um, i taki bardzo poważny straszak, tak, taki bardzo poważny straszak, tym bardziej, że znaczy, no znowu, tutaj to tak się, tak się zastanawiam teraz, jakby to Arabowie to zareagowali, no bo przynajmniej w dwa tysiące dwudziestym roku była taka, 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 taka gra w pewien sposób, że Netanyahu gadał o aneksjach, a w kuluarach gadał o Abraham Accords, prawda? Teraz znowu tam non-stop się przypomina o tym Abraham Accords, jak już mówiłem, Syria jest pierwszym frajerem do, do, do tego, no bo co, co zależy Żulaniemu, tylko można tym skorzystać w sumie. Więc, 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 więc być może jeszcze jest jakaś gra, czy to, to akurat właśnie to kwestia z Arabami jest o wiele ważniejsza, ale na przykład gong w Jemen, znaczy w Saana, tak, zlikwidowanie chyba połowy rządu, czy większości rządu nieuznawanego przez świat, ale no tutaj, tutaj ten, no i też gadanie o wojnie irańskiej w drugiej rundzie, no może być tak jakby kwestią podstawą, no dobrze, patrzcie Habibi. No musimy tutaj z Iranem jeszcze tutaj zrobić gongownicę. Wiem, że wy to lubicie, wiem, że, że się z tego cieszycie. No, zrobimy tą gongownicę, tutaj być może weźmiemy, postaramy się jeszcze bardziej tutaj hultajstwo jakoś przyszyc. Na temat Filistin, no to, no to temat Filistin, no to, no to, no to trudno się mówi, no wie, wie, wiecie, rozumiecie, no. Trzeba iść do przodu, chcę tutaj wielkie imprezy, wielkie turnieje. I tyle, no, no generalnie no naprawdę szkoda, że e, Europa okazała się takim dziadostwem, no naprawdę szkoda. Dzięki.